Zaczniemy od nowego budżetu unijnego. 16 lipca został pokazany taki dokument. To jest projekt wieloletnich ram finansowych nowego budżetu unijnego na lata 28-34. A więc można powiedzieć daleko w przyszłość, natomiast jeżeli to zostanie postanowione, to zostanie uchwalone, będzie to już niemożliwe do zmiany. Pierwsza ciekawa rzecz na temat tego tak zwanego projektu budżetu. Tu mam plik mniej więcej 30-stronicowy, wydrukowany. Spróbuję wam go pokazać, przekartkować, popatrzcie, nie trzeba nawet czytać, wystarczy przejrzeć go, żeby jedna rzecz rzuciła się w oczy. Tu nie ma tabelek. Tu jest tylko jedna tabelka, zresztą wydrukowana drobnym maczkiem jako załącznik, tak jakby nikogo ona nie interesowała, nikt by jej nie chciał czytać. Tak naprawdę ten projekt budżetu to nie jest projekt budżetu, to jest 30 stron programu politycznego do realizacji Unii Europejskiej. Jeżeli ktokolwiek miałby wątpliwość, czy mówię prawdę, zajrzyjcie do tego dokumentu. A Dynamic EU Budget for the Priorities of the Future. To nie jest dokument finansowy. W szatkach finansowych regulacji wprowadza się regulacje polityczne. Czy my to skądś znamy? No oczywiście. Program pobudzenia gospodarki po COVID-zie z tak zwanymi krajowymi planami odbudowy. To był poligon doświadczalny dla tego typu programów, dla tego typu rozwiązań finansowych, które miały programować działalność państw członkowskich. A więc logika konstrukcji całej współpracy europejskiej jest na naszych oczach odwracana. Unia Europejska była budowana w ten sposób, że państwa połączyły się w jeden większy organizm polityczny. Premierzy i ministrowie spotykali się po to, żeby wspólnie ustalić, co ma zrobić Unia Europejska i przy pomocy instytucji europejskich to realizować. W tej chwili to się zmienia. Instytucje europejskie się spotykają i ustalają program do realizacji dla państw członkowskich. To się dzieje na naszych oczach i to jest budowane z wielu małych klocków, które teraz krótko Wam opiszę. Zacznijmy od rzeczy pozornie może nie najważniejszej, ale bardzo ciekawej. Wykonanie tego budżetu ma być warunkowane wykonaniem wielu rzeczy, ale między innymi paktu migracyjnego.